Cześć! Mam na imię Justyna.
Ja jestem Mirek.
A ja mam na imię Marcin.
Jesteśmy z firmy IQuest. Organizujemy warsztaty naukowe dla dzieci. W trakcie naszych warsztatów dzieci samodzielnie wykonują eksperymenty, które są ekscytujące, kolorowe i atrakcyjne.
Jeżeli więc szukasz dla swojego dziecka ciekawej, a jednocześnie wartościowej formy na spędzenie wolnego czasu, napisz lub zadzwoń do nas, a opowiemy Ci więcej o cyklu warsztatów, które organizujemy w najbliższym czasie. <laughs> Ewakuacja! Opuszczamy plan!